Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto śmietanowe WIŚNIOWIEC z makiem. Ciasto wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczne, aromatyczne, wilgotne, owocowe. Dodatek maku sprawia, że wygląda świątecznie i uważam, że jest proste w przygotowaniu. Do ciasta możemy użyć konfitury malinowej lub wiśniowej. Obie wersje wypróbowałam i z każdą ciasto smakuje wspaniale. W przepisie wykorzystałam mąkę ze smokiem. Jest to mąka z Polskich Zakładów Zbożowych w Krakowie. Wyśmienita mąka, polecam. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki na biszkopt. pięć białek z dużych jajek L, pięć żółtek, sto siedemdziesiąt gramów cukru, sto siedemdziesiąt gramów mąki tortowej, jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia, sto gramów suchego maku niemielonego, parę kropli aromatu migdałowego. Białka przekładamy do miski i ubijamy. Dodajemy cukier i ubijamy jeszcze przez chwilę, aż masa stanie się gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i ubijamy na jasny krem. Do piany z jajek dodajemy parę kropli aromatu migdałowego i krótko mieszamy szpatułką. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia, krótko mieszamy i przesiewamy na jajeczną masę. Dodajemy mak i mieszamy szpatułką do połączenia składników na jednolite ciasto. Gotowe ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około trzydzieści minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika biszkopt odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Krem. Składniki na krem. czterysta pięćdziesiąt mililitrów schłodzonej śmietanki kremówki, użyłam trzydziestki, czterysta pięćdziesiąt gramów sera, użyłam sera z wiaderka, czterysta mililitrów gorącej wody, dwie galaretki wiśniowe, siedemdziesiąt gramów cukru pudru, dwie łyżeczki cukru z wanilią. Najpierw przygotujemy galaretkę. Obie galaretki przesypujemy do miski i zalewamy gorącą wodą. Mieszamy, aż galaretka się rozpuści. Odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Czekając, aż galaretka nam ostygnie, przygotujemy biszkopt. Biszkopt wyciągamy z blaszki, ściągamy papier do pieczenia i papier wkładamy z powrotem do blaszki.
Z wierzchu biszkoptu odcinamy przypieczoną skórkę. Dzięki temu krem będzie ładnie trzymał się biszkoptu. I biszkopt przekrawamy w poziomie na dwie równe części. Jedną część biszkoptu wkładamy z powrotem do blaszki. Składniki do nasączenia: sto osiemdziesiąt mililitrów wody, dwie łyżki soku z cytryny, dwie łyżeczki cukru pudru. Dodatkowo około sto osiemdziesiąt gramów konfitury wiśniowej lub malinowej. Składniki do nasączenia mieszamy i połową tak przygotowanego ponczu nasączamy biszkopt w blaszce. Biszkopt smarujemy konfiturą. I teraz skończymy krem. Do śmietanki dodajemy cukier puder, cukier z wanilią i ubijamy, ale nie na bardzo sztywno. Dodajemy ser i mieszamy mikserem do połączenia składników. Następnie w trzech partiach dodajemy ostudzoną galaretkę. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem. Galaretka ma być ostudzona, ale nie tężejąca, abyśmy mieli czas na nałożenie kremu, zanim krem całkowicie stężeje. Szpatułką możemy zebrać składniki z brzegów miski. Dwie trzecie gotowego kremu wylewamy na ciasto w blaszce i wyrównujemy. Na wierzchu układamy drugą część biszkoptu. Biszkopt nasączamy pozostałym ponczem. I wylewamy pozostały krem, wyrównujemy. Ciasto wstawiamy do lodówki na około jedną dwie godziny. Masa wiśniowa. Składniki: siedemset mililitrów gorącej wody, trzysta gramów wiśni, użyłam rozmrożonych, dwie czerwone galaretki, użyłam galaretki wiśniowej i o smaku owoców leśnych. Do gorącej wody dodajemy obie galaretki i mieszamy, aż galaretka się rozpuści. Odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Wiśnie przekładamy do blendera i miksujemy razem z sokiem, który puściły. Miksujemy na mus.
Do ostudzonej galaretki, najlepiej lekko już tężejącej, dodajemy mus wiśniowy i dokładnie mieszamy. Lekko tężejący mus wylewamy na ciasto w blaszce i wyrównujemy. Ciasto wstawiamy na całą noc do lodówki. Wierzch. pięćset mililitrów schłodzonej śmietanki kremówki, użyłam trzydziestki, jeden fiks do śmietany, niekoniecznie, cztery łyżki cukru pudru i trochę maku do posypania ciasta. Do śmietanki dodajemy cukier puder, fiks i ubijamy. Śmietankę przekładamy do rękawa cukierniczego z tylką. Użyłam tylki otwartej gwiazdki. Tylkę przekładamy do worka, odcinamy brzeg i przekładamy śmietankę. Na dobrze schłodzonym cieście robimy ozdobne rozetki. Jeśli nie mamy rękawa cukierniczego ani szprycy, śmietankę możemy rozsmarować. Na koniec ciasto posypujemy makiem. Ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Ściągamy papier do pieczenia. Nożem oddzielamy galaretkę od brzegów papieru. I nasze pyszne, świąteczne ciasto z makiem i wiśniami jest już gotowe. Jest bardzo smaczne, wilgotne, aromatyczne, wszystkie smaki wspaniale się ze sobą łączą i wygląda fantastycznie. Polecam! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.